Zamknij oczy na chwilę i wyobraź sobie tę scenę. Stoisz przed wielkim białym tronem. Cisza jest absolutna. Milion dusz czeka w pełnym szacunku lęku. I nagle Jezus, najwyższy sędzia, patrzy prosto w twoje oczy. Jego głos, ten sam, który niegdyś uciszał burzę, rozbrzmiewa teraz z boską autorytetem i zadaje pytanie, które określi twój wieczny los. To, co właśnie sobie wyobraziłeś, nie jest fikcją. To zbliżająca się rzeczywistość. Biblia mówi nam w liście do Hebrajczyków, rozdział 9, werset 27. I postanowione ludziom raz umrzeć, a potem sąd. Nie ma znaczenia, czy jesteś pastorem, misjonarzem, przedsiębiorcą czy gospodynią domową. Nie ma znaczenia, czy masz 20 czy 80 lat. Nie ma znaczenia, czy urodziłeś się we Francji, w Stanach Zjednoczonych czy w Chinach. Wszyscy staniemy przed Trybunałem Chrystusa. Ale oto, czego większość ludzi nie wie. Jezus nie ograniczy się do otwarcia księgi, aby odczytać twoje grzechy. On zada konkretne pytania. Pytania, które ukażą nie tylko to, co zrobiłeś, ale przede wszystkim to, kim naprawdę jesteś w środku. Dziś po raz pierwszy ujawnię ci trzy pytania, które Jezus prawdopodobnie zada każdemu człowiekowi w dniu sądu. Te pytania są ukryte na kartach Biblii, ale gdy je odkryjesz, twoje życie już nigdy nie będzie takie samo. To, że oglądasz to wideo, nie jest przypadkiem. Bóg przygotowuje cię na tę chwilę. Weź więc swoją Biblię i przygotuj się na odkrycie prawd, które mogą zmienić twój wieczny los. Na końcu tego wideo będziesz wiedział, jak żyć już dziś, aby być gotowym na ten dzień. Pierwsze pytanie, które Pan zada w dniu sądu, brzmi: co zrobiłeś z moim synem? Możesz zapytać, ale Jezus jest synem, jak mógłby zadać pytanie o samego siebie? Oto chwalebna tajemnica Trójcy. Jezus jako sędzia reprezentuje całą boskość i chce wiedzieć, co zrobiłeś z ofiarą, która ci została dana. W Ewangelii Jana, rozdział 3, werset 18, sam Jezus powiedział: Kto wierzy w Niego, nie będzie potępiony, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jedynego Syna Bożego. Posłuchaj uważnie. Nie chodzi tu o religię, to nie jest kwestia denominacji, ani tego, ile razy chodziłeś do kościoła, czy dawałeś dziesięcinę. To jest kwestia relacji. Jezus chce wiedzieć, czy przyjąłeś mnie jako swojego osobistego Zbawiciela, czy zrozumiałeś, że
Uczynić. Drugi typ odpowiedzi. Panie, chodziłem do kościoła, śpiewałem w chórze, byłem odpowiedzialny za pewną służbę. A Jezus odpowie: wiedziałeś pewne rzeczy na mój temat, ale mnie nie znałeś. Miałeś religię, ale nie miałeś relacji ze mną.
Trzeci typ odpowiedzi. Panie, przyjąłem Cię jako mojego Zbawiciela. Uznałem, że jestem grzesznikiem. Pokutowałem i uwierzyłem, że Twoja krew mnie oczyściła, nie przez moje uczynki, lecz przez Twoją łaskę. A Jezus z uśmiechem rozświetlającym całą wieczność powie: Błogosławiony jesteś, wejdź do radości swojego Pana. Pozwól, że powiem to wprost. Gdyby Jezus zadał ci to pytanie teraz, jaka byłaby twoja odpowiedź? Czy naprawdę znasz Jezusa jako swojego osobistego Zbawiciela, czy tylko wiesz o Nim pewne rzeczy? Spójrz, co jest napisane w pierwszym liście Jana, rozdział 5, werset 12. Kto ma Syna, ma życie. Kto nie ma Syna Bożego, nie ma życia. Mieć albo nie mieć, nie ma drogi pośredniej. Nie ma trochę tak, trochę nie. Nie ma myślę, że tak. Albo masz Jezusa, albo Go nie masz. I oto prawda, która cię wyzwoli. Nie ma znaczenia, co zrobiłeś w przeszłości. Nie ma znaczenia, jak bardzo oddaliłeś się od Boga. Nie ma znaczenia, ile błędów popełniłeś, jeśli w tej chwili z szczerością serca powiesz: Jezu, przyjmuję Cię jako mojego Zbawiciela, przebacz moje grzechy, wejdź do mojego życia, to On wejdzie natychmiast. Bo Jezus nie przyszedł na świat, aby potępiać, lecz aby zbawić. I pragnie, aby Twoja odpowiedź w dniu sądu brzmiała: Panie, przyjąłem Cię, należę do Ciebie. Ale zaczekaj, bo drugie pytanie wstrząśnie Twoim sercem jeszcze głębiej. Drugie pytanie, które zabrzmi w dniu sądu, to: jak traktowałeś moich najmniejszych? I tutaj Jezus nie mówi tylko o dzieciach. Odnosi się do wszystkich, których nazywa najmniejszymi, do potrzebujących, złamanych, odrzuconych, zapomnianych przez społeczeństwo. W Ewangelii Mateusza, rozdział 25, wersety od 31 do 46, Jezus sam zapowiedział ten moment. Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale, a z nim wszyscy aniołowie, zasiądzie na tronie swojej chwały i zgromadzone zostaną przed nim wszystkie narody. A on oddzieli jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów.
Zaprawdę powiadam wam, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych braci moich, mnie samemu uczyniliście. Czy rozumiesz, co to znaczy?
Za każdym razem, gdy pomogłeś komuś w potrzebie, służyłeś samemu Jezusowi. Za każdym razem, gdy zignorowałeś potrzebującego, odrzucałeś samego Chrystusa. Ale uwaga, Jezus nie mówi tu tylko o jałmużnie. On mówi o prawdziwej miłości. Możesz dawać jałmużnę, by się pokazać. Możesz dawać, aby być widzianym. Możesz służyć, aby być oklaskiwanym. Ale Jezus patrzy na serce. Pozwól, że pokażę ci, kim są ci najmniejsi, o których mówi Jezus. Sieroty, te dzieci, które dorastały bez ojca, bez matki, bez bezwarunkowej miłości. Jak je traktowałeś? Czy otworzyłeś swój dom, swoje serce, swoją rodzinę? Wdowy, te kobiety, które straciły męża, pozostały same, aby wychować dzieci, stawiły czoła samotności. Czy je pocieszałeś? Czy wspierałeś je w praktycznych potrzebach? Obcy, ci imigranci, którzy przybyli do twojego miasta nie znając nikogo, ledwo mówiący językiem, ofiary odrzucenia, jak ich przyjąłeś? Z miłością czy z uprzedzeniem? Więźniowie, nie tylko ci za kratami, ale wszyscy, którzy są więźniami narkotyków, depresji, uzależnień, rozpaczy. Czy ich odwiedzałeś? Czy pomagałeś im się uwolnić? Chorzy. Ta osoba chora na raka, która bała się śmierci, ten starzec opuszczony w domu opieki, to wyjątkowe dziecko potrzebujące szczególnej troski. Jak ich traktowałeś? Głodni. Nie tylko głodni chleba, ale głodni miłości, uwagi, czułości. Ile razy przeszedłeś obok kogoś, kto był głodny emocjonalnie, nie dając nawet jednego uścisku? Bracie, siostro, to pytanie objawi, kim naprawdę jesteś. Bo łatwo jest kochać tych, którzy kochają ciebie w zamian. Łatwo jest pomagać tym, którzy mogą ci się odwdzięczyć, ale Jezus chce wiedzieć, jak traktowałeś tych, którzy nie mogli zrobić nic dla ciebie. I oto, co najbardziej mnie porusza. Jezus nie pyta, ile kampanii zorganizowałeś, ani ile czeków podpisałeś. On pyta, co zrobiłeś w tych drobnych gestach, szklanka wody, jedna wizyta, jeden uścisk, słowo pocieszenia, bo w Królestwie Bożym nie liczy się wielkość czynu, lecz wielkość miłości, która mu towarzyszy. Są ludzie, którzy dają milion na cele charytatywne, a odwracają wzrok z obrzydzeniem, gdy żebrak wyciąga do nich rękę. Jezus widzi tę różnicę. Powiedz mi więc,
co naprawdę mieszka w twojej duszy. Trzecie i ostatnie pytanie, które Jezus zada w dniu sądu, brzmi: gdzie są owoce, które miałeś przynieść? To pytanie dotyka samego serca twojego istnienia, bo Jezusa nie interesuje tylko to, kim mówiłeś, że jesteś. On chce zobaczyć owoce, które dowodzą, kim naprawdę byłeś. W Ewangelii Jana, rozdział 15, Jezus powiedział: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest winiarzem.
Każdą latorośl, która jest we mnie, a nie przynosi owocu, on odcina. A każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła jeszcze więcej owocu. Mój Ojciec jest uwielbiony w tym, abyście wydali wiele owocu i abyście byli moimi uczniami. A w Ewangelii Mateusza, rozdział 7, wersety 16-20, Jezus mówi jeszcze jaśniej. Po ich owocach poznacie ich. Czy zbiera się winogrona z cierni albo figi z ostu? Tak każde dobre drzewo rodzi dobre owoce, a złe drzewo rodzi złe owoce. Poznacie ich więc po ich owocach. Czy rozumiesz, co to znaczy? Jezus zasadził cię na tej ziemi jak drzewo. Podlewał cię swoim słowem, karmił swoim duchem, chronił swoją miłością, a teraz w dniu sądu oczekuje żniwa. Ale czym są te owoce, których Jezus spodziewa się znaleźć? Pozwól, że ci je pokażę. Owoce ducha. List do Galatów 5, wersety 22-23 mówi: Owocem ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, dobroć, życzliwość, wiara, łagodność, opanowanie. Jezus zapyta, gdzie jest miłość, którą miałeś okazywać? Gdzie jest radość, która miała świecić nawet pośród prób? Gdzie jest pokój, który miał być twoim znakiem? Gdzie jest cierpliwość, którą miałeś okazać swojej rodzinie, dzieciom, współpracownikom? Owoce ewangelizacji. Jezus powiedział w Ewangelii Marka 16:15: Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. On zapyta, ile dusz przyprowadziłeś do mnie? Ilu poznało prawdę dzięki twojemu świadectwu? Czy wykorzystałeś swoje życie, by rozszerzać moje królestwo, czy tylko by budować własne imperium? Owoce uczniostwa. W Ewangelii Mateusza 28:19 Jezus powiedział: Idźcie więc i czyńcie uczniami wszystkie narody. On zapyta, gdzie są uczniowie, których wychowałeś? Gdzie są ci, którym pomogłeś chodzić ze mną? Czy tylko nawracałeś, czy także nauczałeś?
Stanie w dniu sądu bez żadnych owoców? Drzewa piękne z zewnątrz, pełne religijnych liści, ale całkowicie jałowe wewnątrz. Pamiętaj o drzewie figowym, które Jezus przeklął. Ewangelia Marka 11 mówi: zobaczywszy z daleka drzewo figowe okryte liśćmi, poszedł zobaczyć, czy znajdzie na nim coś. A gdy się zbliżył, nie znalazł nic oprócz liści, bo nie była to pora na figi. I powiedział do drzewa figowego: niech już nikt nigdy nie je owocu z ciebie. A jego uczniowie to słyszeli.
Czy wiesz, dlaczego Jezus przeklął to drzewo figowe? Ponieważ miało wygląd, jakby przynosiło owoce, ale brakowało mu treści. Zwodziło z daleka, lecz z bliska było puste. Ilu chrześcijan jest takich? Wygląd religijny, język ewangeliczny, znajomość biblijna, ale w chwili żniwa gdzie są owoce? Powiem ci coś, co może cię zaszokować. W dniu sądu ludzie powiedzą: Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w Twoim imieniu? Czyż nie wypędzaliśmy demonów w Twoim imieniu? I czyż nie czyniliśmy wielu cudów w Twoim imieniu? A Jezus odpowie: Nigdy was nie znałem. Odstąpcie ode mnie wy, którzy czynicie nieprawość. Ewangelia Mateusza 7, 22, 23. Dlaczego? Bo mieli służbę, ale nie owoce. Mieli potężne czyny, ale nie mieli przemienionego charakteru. Imponowali ludziom, ale nie dotknęli serca Boga. Bracie, siostro, pozwól, że zadam ci pytanie, które może odmienić twoje życie. Gdyby Jezus pojawił się dzisiaj i spojrzał na twoje życie jak na winnicę, jak na drzewo, co by zobaczył? Zobaczyłby szczerej miłości, czy tylko fasadową tolerancję? Zobaczyłby autentyczną radość, czy tylko wymuszone uśmiechy? Zobaczyłby wewnętrzny pokój, czy tylko ukrytą, niespokojną wiarę? Zobaczyłby dusze przyprowadzone do Chrystusa, czy tylko ludzi pod wrażeniem twojej religijności? Zobaczyłby uczniów, których wychowałeś, czy tylko admiratorów wokół ciebie? A oto dobra nowina. Wciąż jest czas. Dopóki oddychasz, sezon na owoce jeszcze się nie skończył. Bóg może przemienić jałowe drzewo w drzewo urodzajne. Może sprawić, że owoce wyrosną nawet na najbardziej suchych gałęziach, ale to wymaga decyzji z twojej strony. Przestań udawać i zacznij naprawdę przynosić owoce. Chcesz wiedzieć jak? Połącz się naprawdę z Jezusem, prawdziwym krzewem winnym. Pozwól, aby Jego życiodajny sok płynął w tobie. Nie próbuj przynosić owoców własną siłą. Pozwól, by Duch Święty działał w tobie i przez ciebie, bo ostatecznie nie liczy się
łaskę. Czy możesz powiedzieć z radością: Panie, kochałem Twoich najmniejszych tak, jak Ty byś ich kochał? Widziałem Ciebie w każdej twarzy, której pomogłem. Czy możesz powiedzieć z ufnością: Panie, oto owoce, które wydałeś przeze mnie. Życia przemienione, dusze zbawione, uczniowie wychowani, charakter uświęcony. Jeśli możesz odpowiedzieć tak na te trzy pytania, umiłowany, jesteś gotowy na dzień sądu. Idź dalej, pozostań wierny, nadal przynoś owoce. Ale jeśli twoja odpowiedź to nieśmiałe nie, wahające się nie wiem albo ciężka cisza, to dziś jest dzień twojej decyzji. Nie odkładaj na jutro tego, co możesz wybrać dziś. Nie zostawiaj tego na łoże śmierci. Wybierz teraz, bo nikt nie zna dnia ani godziny, kiedy Jezus powróci lub kiedy zostaniesz wezwany do Jego obecności.
Jeśli nigdy nie przyjąłeś Jezusa jako swojego osobistego Zbawiciela, zrób to teraz. Módl się ze mną. Panie Jezu, uznaję, że jestem grzesznikiem i potrzebuję Zbawiciela. Wierzę, że umarłeś na krzyżu za moje grzechy i że zmartwychwstałeś trzeciego dnia. Przyjmuję Cię jako mojego Pana i osobistego Zbawiciela. Przebacz wszystkie moje grzechy i daj mi życie wieczne. W imię Jezusa. Amen. Jeśli to przesłanie dotknęło Twojego serca, jeśli Duch Święty przemówił do Ciebie przez te słowa, zostaw komentarz mówiący: Jestem gotów. I podziel się tym przesłaniem z kimś, kto potrzebuje przygotować się na dzień sądu ostatecznego. Amen.